Ciastek wysłał naczelnego dupogłaza na zwiady. To muchomorek. Jest wybitnie wścieknięty. Muszę zrobić miejsce na launchpada. Z nim nie ma żartów. Muszę uciekać. Dzida! Aha! Też leci? Co za purchawka! Chyba leci wskrzeszać swojego pomocnika. Wypiję sobie siorbę, by się trochę wzmocnić. Haha! Smakuje podobnie do Mountain Dew. Czuję, jak mnie energia roznosi. O! Użyję tych granatów. Podobno Ciastek wyznaczył nagrodę za moją głowę. Ciastek! Tak długo jak mam prąd, to będę stawiać opór. Nie dam się. Dobra, zostałem z tym grzybem sam na sam. Zobaczymy, jaki mocny jesteś. Ciśnie zemki. Ma rozrzut jak z minigana. Albo ma delirkę. E! Poczekaj, tylko sobie przeładuję snajpereczkę. Muchomorkowy sprint. Trzeba przyznać, że jesteś całkiem zabawny. No nic, załatwię cię z kilofa. Jak Ciastek się o tym dowie, to się wykruszy ze złości. Pamiętajcie o kodzie. Lojalny.